Cześć, siemano, witajcie z tej strony Bartek i Kacper, a to jest powrót do serii z Farminga dziewiętnaście na mapce Starowieś. Dzisiaj ze mną Bartek.
Hej.
No i będziemy kosić te tutaj pole. Ja już je zacząłem kosić, ale no nie, nie skończyłem niestety.
Poza odcinkiem.
No poza odcinkiem je kosiłem. I tutaj Ursus już stoi przygotowany z dwoma przyczepami, tam nowy ciągnik, a to wam pokażę, jak już skosimy. Tutaj myślę, że będą jeszcze, no, wygląda mi to na dwa pasy, jak dla ciebie.
No mi też.
Ale no nie wiem, będę kosił, będę się starał kosić całym headerem. O właśnie tak.
Żeby było to na dziesięć, żeby było to najmniej,
No.
żeby było na jeden i pół.
No tego nie będziemy niestety prasować, ale może tak myślę, że kiedyś w przyszłości. Ale wiecie dlaczego? Bo patrzcie, jakie te pokosy są małe. I jakie one są krzywe. Przecież tyle ja zostawię, że no nie chce mi się nawet wiedzieć.
Może zaagregujemy to od razu.
No może tam trochę zbeluję, trochę zagreguję.
Może pół pola zbeluję, a pół pola trochę...
O, Bartek, niestety myliliśmy się. A nie, dobrze. A, dobrze. Bo tak nie, gdzie niegdzie krzywo, gdzie niegdzie yy, prosto, wiecie, no.
Pół.
Nie da się wykosić tak idealnie, no chyba że zatrudnimy pracownika, ale pracownik też tak idealnie wam nie skosi. A ja, ja jedynie polecam pracownika zatrudnić na koszenie trawy, jeśli macie yy, niepowiększone pole, bo naprawdę umie skosić bardzo ładnie, potem jeszcze, żeby wam pozgrabiał, no to będzie naprawdę niesamowity pokos.
Pracownik.
Ja kosiłem, było naprawdę od groma bel.
Ja, ja nigdy tyle nie, nawet nie miałem.
No Bartek nawet tyle jeszcze nie miał, a Bartek sobie gra w siedemnastkę.
No. I kosę soja akurat.
A Bartek kosi soję, my kosimy.
A kombajnem powiedz jaki, bo ja nie wiem.
A, no tak, Bartek kosi kombajnem Rosselmasztorum siedemset chyba sześćdziesiąt? Tak, sześćdziesiąt, no i on właśnie takim kombajnem kosi.
No.
Chyba w tej grze, znaczy no w tym farmingu nie ma. Znaczy no tak mi się zdaje, jeśli, jeśli ma, ma ktoś farminga, no to możecie napisać w komentarzach.
Nie ma. Chyba. Znaczy jest, no.
No tam na dole w komentarzach.
Kasper mi się wydaje, że jest.
A, jeszcze kliknijcie ten czerwony przycisk subskrybuj i ten dzwoneczek, aby nie ominął was żaden kolejny film. Bo teraz będą może filmy nawet z Bartkiem, nie wiem, jeśli Bartek będzie miał czas, to nie?
No.
Czasami nie ma czasu i wiecie.
Tato odcinki nie miałem czasu, bo musiałem ten... Musiałem na gospodarce pracować tam.
No więc Bartek musiał tam na gospodarce. A, i jeszcze wtedy był w innym pokoju, więc wiecie. Więc nas nie słyszał.
Słyszałem, ale byłem w mamy pokoju.
No.
A tam było strasznie miło.
No.
Nawet wodę miałem.
Dobra. Ten bizon zawsze mnie tak śmieszy tymi małymi kółkami, przecież to jest taki śmieszny. Przecież to takie opony prawie jak w, w taczce. No naprawdę to jest mini kombajn. I taki idealny na polską wieś, no.
Super.
Dobra, żniwa zostały zakończone.
Bizon.
I jeszcze chyba tam trochę zostawiłem jakieś mijaki, ale to już się chyba...
Kasper, Kasper, może się jeszcze masz na pięćdziesiątkę kupić, to ma, ma żniwa.
A tam jest yy, rzepak. A jeszcze tutaj mam takiego mijaka, to już go skoszę.
A. No bo blisko to załój na mijaka.
No dobra, wysypujemy. No Bartek, ty tam sobie koś, my nie będziemy przeszkadzać.
Ja już prawie skoczyłem pole, mam trzydzieści trzy procent.
Nie wiem dlaczego podczepiłem te dwie przyczepy. A jeszcze poza odcinkiem jedna była pełna, więc myślałem, że no można jeszcze je było jedną skosić. A, no i jeszcze może wyruszymy dzisiaj na regowanie.
Albo na orkę, bo Ursus stoi na polu, znaczy na gospodarce.
A, jeszcze trochę wysypiemy. A my w tym czasie sobie wypożyczymy ciągnik, który będziemy właśnie może głęboszem tutaj polecimy, tak myślę. Poszukamy tylko tego ciągnika, bo mamy tyle modów, że... O, jest! Tym ciągnikiem chciałbym dzisiaj no, zrobić głęboszowanie. No wiecie, fajny, fajny ciągnik.
On, on jest z modu.
No nie z modów.
Jutro on do nas był. Jutro to ja grałem w jednym ten.
Jakie jutro? Wczoraj.
A.
Dobra. Taki ciągnik myślę... Nie, nie kupujemy, ale go wypożyczymy. I do tej naszej pięknej maszyny mam tu jeszcze takie.
Watra biało-zielona jest najszybsza.
Wypożyczymy sobie takie coś.
To jest najmniejszy. Strasznie mało on jest.
Dobra, jedziemy już.
dwadzieścia siedem godzin pracy, a ja mam sześć siedem godzin pracy.
No już jedziemy na... na... No, my już jedziemy na gospodarkę. Dobra, już jestem blisko gospodarki. Odczepimy header i, i postawimy bizona do wiaty. Skręcamy już, kierunkowskaz włączony. I teraz powolutku, bo bizon się chyba mieści idealnie. Co jedziesz, baranie? Jeszcze trąbi do mnie, no.
Chyba głośniejszy w Ursusie.
W Ursusie, a nie w tym. Dobra, tutaj odszczepiamy sobie, myślę, że tutaj header będzie idealny.
Jakbyś Ursus.
Opuścimy tylko motowidła. No, a i patrzcie, jak autor tej mapki wymyślił yy, idealnie, idealnie dla bizona tą wiatę.
Bizona.
No patrzcie, no to to jest na styk. No, ja tutaj jak wyjeżdżam na żniwa, no to tylko jeden na godzinę jadę, bo naprawdę to jest na styk i ja się boję, że czasami mi się może coś urwać. I wiecie, no i nie byłoby ciekawie, więc my już wsiadamy do ciągnika, którego wypożyczyliśmy i jedziemy głęboszować. Dobra, przed chwilą byłem w tamtym ciągniku, no i on nie nadawał się do tej pracy, więc będę musiał pomyśleć poza odcinkiem, jakim ciągnikiem to zrobić, więc dzięki za oglądanie w tym odcinku to by było, było chyba na tyle. Ja się z wami żegnam, Bartek się z wami żegna.
Aha.
Dzięki za oglądanie. Do następnego odcinka. Cześć.